Co się wydarzy w czterdziestym szóstym odcinku tureckiego serialu Złoty Chłopak? Ferit i Seyran bardzo się do siebie zbliżają i postanawiają pogodzić swoje rodziny. Dziewczyna opowiada mu o swoim dzieciństwie. Razem ruszają na przedświąteczne zakupy. Sprawdź, co się wydarzy w czterdziestym szóstym odcinku Yali Kapkini, streszczenie czterdziestego szóstego odcinka Złoty Chłopak. Ferit i Seyran postanawiają pogodzić swoje rodziny. Ferit ma pomysł, jak sprawić, żeby dziadek przeprosił Kazima. Zakłada się o to z Seyran. Dziewczyna opowiada mu o swoim dzieciństwie. Ferit jest pod wrażeniem. Potem zabiera żonę na przedświąteczne zakupy. dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to data debiutu nowego tureckiego serialu Złoty Chłopak, turecki. Yali Kapkini, który będzie emitowany o stałej porze na antenie T V P jeden, nowe odcinki o godzina czternastej, powtórki o godzina szósta pięć. Telenowela z nad Bosforu pod tytułem Złoty Chłopak, turecki. Yali Kapkini doczekała się w Turcji jednego sezonu, na który składa się trzydzieści sześć odcinków trwających około dwie godziny każdy. To oznacza, że polscy widzowie mogą zacierać ręce, jak na polskie standardy, szykuje się sporo odcinków. Halis Korhan, właściciel dużego holdingu jubilerskiego, mimo że przekazał zarządzanie firmą synowi Orhanowi i najstarszemu wnukowi Fuatowi, nadal podejmuje najważniejsze decyzje w firmie. Gdy z Ameryki wraca młodszy wnuk Ferit, Halis postanawia jak najszybciej go ożenić, gdyż chłopak zachowuje się dość nieodpowiedzialnie i wiedzie życie utracjusza. Misję znalezienia mu żony powierza synowej Ifakat. Wieść ta dociera do Kazima, który widzi w tym szansę na wzbogacenie się jego i jego pięknych córek, Suny i Seyran. Ifakat decyduje, że Suna jest odpowiednią dziewczyną dla Ferita, rodzina Korhan udaje się do Gaziantep, aby poprosić Sunę o rękę. Jednak wcześniej Ferit przypadkowo spotyka Seyran i to ją postanawia poślubić, brzmi opis.